Siemanko, siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale JabaDeBas. Ja jestem bastajpan, a dzisiaj mamy unboxing. Dotarło do nas bardzo fajne coś. Ja sobie pozwolę to otworzyć wzorem Maćka i Klocki, używając noża. Maćku w ogóle pozdrawiamy serdecznie. My dzisiaj mamy taką oto piękną finkę, bardzo wegańską, ponieważ rączka jest zrobiona z rogu jelenia. Mam nadzieję, że ten róg to jest odzyskiwany, a nie zabierany bezpośrednio z głowy owego króla polskich puszcz i lasów. Słuchajcie, chyba całe to pudełko jest pozalepiane. Wysłał mi to, przyszło to dokładnie do mojego serdecznego przyjaciela Łukasza Lukas Daty i on to kleił. Widać tutaj jego technologiczny zmysł oblepienia pudełka, ale udało się. Schowam ten nóż, żeby nikomu krzywdy nie zrobił. Słuchajcie, mamy tutaj bardzo piękne pudełko wypełnione figurkami. I teraz lecimy. Na pierwszy ogień mamy niejakiego Freddy'ego Krugera z filmu Koszmar z ulicy Wiązów. Super te figurki mają pudełka, ponieważ mają takie pudełeczka, które możecie sobie powiesić na ścianie i one ekstra wyglądają, ale też bardzo łatwo się je otwiera. Otwieramy je w taki sposób, każda figurka ma swoją taką niepowtarzalną broszurkę, można wręcz powiedzieć, na której jest właśnie ta figurka i jej opis. No i co? Słuchajcie, kozak. Freddy Krueger na mega kozaku. Jest zrobiony naprawdę tak, jakbym go widział właśnie w filmie. Ma tutaj też, co jest dodatkowym, bardzo ciekawym elementem tej figurki, ma super czaszkę w ręce, główka, która jest chyba niepowtarzalna, jest jedyna w swoim rodzaju. Jest super, zresztą jego główka też jest jedyna w swoim rodzaju. A wszystko to jest robione naprawdę na legowych elementach, bo wszystko tu jest Lego. Tutaj nie ma, że coś jest nie Lego. Kapelusz znany również z serii Indiana Jones, tylko w trochę innym kolorze, tam jest jaśniejszy, tu jest ciemniejszy. Generalnie super. O, patrzcie, żywa, ożył, chciał mnie zaatakować. Obroniłem się. Pazury znane z Ninjago, znane z Wolverina. Także generalnie elementy legowe, tylko zestawione w specjalny sposób. Super nadruk na torsiku, bo i na rączkach są te nadruki, i na koszulce z dwóch stron, także naprawdę wygląda to jak Freddy Krueger. Pakujemy go z powrotem do pudełka. Wracaj, kolego, do domu. Wkrótce wylądujesz na ścianie chwały. Następne. Ponury kosiarz, z tego co wynika z opisu. Szymon, nie czaskaj się. Szymon tam się nam czaska, ponieważ przygotowuje właśnie rzeczy do kolejnego odcinka, także możecie go usłyszeć, bo nigdy go nie chcę, znaczy nie da się go zobaczyć, ponieważ on się nigdy nie chce pokazać, natomiast często pokazują się to jego produkty, które jak zwykle bardzo Wam serdecznie polecamy. Wkrótce będą nowe produkty i tutaj na pewno Wam zaprezentuję, bo mamy z Szymonem parę pomysłów, które chcemy Wam pokazać. A tymczasem Ponury Kosiarz, super figurka, słuchajcie, będzie ekstra pasowała do tych moich bitewniaków, które Wam już pokazywałem z duchami i tak dalej, więc myślę, że właśnie mam króla duchów. Wygląda naprawdę ta figurka przekozacko. Ma nadruki zarówno na torsie, jak i na nóżkach. Tutaj mamy slope'a tego 2x4 zastosowanego, 2x3 właściwie, nie, 2x3 zastosowanego z super nadrukiem. Naprawdę jest to mega kozak. Ekstra pelerynka dedykowana pewnie do niego, bo czuję, że to jest taka pelerynka robiona specjalnie, chyba cięta nawet laserem, bo z tego co widzę ma lekko opalone końcówki ta pelerynka, ale nie robi tutaj to żadnego negatywnego tematu, wręcz przeciwnie, super ta figurka wygląda. Chowamy ponurego kosiarza. Co mamy następnego? Słuchajcie, bardzo się cieszę, że mam tą figurkę. W końcu mam Martina Luthera Kinga Jr. Nikomu chyba nie muszę przedstawiać tej postaci. Jest to bardzo ważna postać, która spowodowała to, że między innymi jego sen, który jest bardzo słynny, bo takie słowa Martina Luthera Kinga, w których mówi, że miałem sen, to jest jeden z bardzo często powtarzających się elementów w piosenkach rapowych. Szczególnie z lat 90., z tego co ja pamiętam, kiedy była taka moda, że wszyscy byli w Zulu Nation. To tam bardzo istotne było właśnie sen Martina Luthera Kinga. Figurka wygląda tak. Piękny garniturek, piękna figurka, bardzo fajny Martin Luther King. Będzie na pewno na mojej ścianie chwały, ponieważ nie wolno zapominać o wielkich ludziach, a to jest jeden z tych ludzi, o których zawsze warto pamiętać. Lecimy dalej i znów mamy coś bardzo specjalnego, a mianowicie Nelson Mandela. Kolejna bardzo ciekawa postać. Polecam Wam zapoznać się na Wikipedii, jak Nelson Mandela miał na drugie, ponieważ dla mnie to imię jest niewypowiadalne, ale jest to człowiek, który spowodował, że w Republice Południowej Afryki mamy upadł apartheid i to jest pierwszy czarnoskóry prezydent Republiki Południowej Afryki. Także Nelson Mandela, bardzo fajna postać, również obok Martina Luthera Kinga dołącza do mojej ściany chwały, ponieważ jest to bardzo ważna dla mnie postać. Bardzo się cieszę, że w końcu mam figurkę Nelsona Mandeli. Lecimy z tym dalej. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy, żeby tak było w miarę tematycznie. O, a tutaj dostałem coś, co powinienem dostać na 14 lutego, czyli na walentynki, a mianowicie Kupidyn. Bardzo piękny amorek. Słuchajcie, otwieramy go.
Super figurka z montowanymi skrzydełkami, ze specjalną kuszą, ponieważ ten amorek jest nowoczesny, nie ma łuku, tylko kuszę. Poza tym jest chudy, a nie korpulentny jak ja. O, fajne słowo, korpulentny. Słuchajcie, popisałem się ten. Bardzo fajny, zaokrąglony kafelek z serduszkiem. Słuchajcie, piękny nadruk na torsiku. W ogóle super urocza ta figurka jest. Piękna, właściwie dwa kafelki mam z serduszkami. Jedno czerwone, drugie różowe. Włoski też ciekawe, kolor bardzo fajny. Mocny, że tak się wyrażę, nordycki blond. Bardzo ładna figurka, chowamy ją z powrotem do pudełka i lecimy dalej. Kurde, te włoski są niesforne. Kolejna figurka, mianowicie mamy tutaj doktora Anatomima. Doktor Anatomia, mówiąc po polsku. Bardzo super figurka. Mega mi się podobała, jak ją zobaczyłem, kiedy zamawiałem sobie właśnie te figurki, to mówię, no nie, no muszę mieć tą figurkę. I mam ją. Doktor Anatomia wygląda tak, super. W ogóle źle wam powiedziałem, powiedziałem wam, że to są legowe nadruki. Nie, nadruki są customowe, figurki są oparte o oryginalne elementy Lego, natomiast wszystkie nadruki tutaj mamy customowe. I to jest najfajniejsza rzecz w tym wszystkim, że ten custom bardzo się zgadza z tymi figurkami. Naprawdę ekstra kawał dobrej roboty, zobaczcie, kurde, no tutaj nawet z boku mamy zadrukowane nogi tym mięsem i rączki też. Przepiękna figurka, bardzo się cieszę, że ją mam i bardzo wielkie dzięki dla minifigures.com za to, że nam takie rzeczy tutaj dzisiaj wysłał i że możemy je wam pokazać. To jest naprawdę fajna rzecz. Jedziemy z tym dalej. Co my tu mamy? Groovy Slash. Nie wiem dokładnie, jak to przetłumaczyć, żeby to było po polsku. Groovy Slasher, przepraszam. Słuchajcie, dobra, Groovy Slasher na polskie powiedzmy cmentarny rzeźnik, tak będzie fajniej brzmiało. Bardzo fajna figurka. Słuchajcie, pewnie jakiś zabójca zombie. Patrzcie, jakiego ma gana. Super pistolet, naprawdę customowy. Tutaj ma jakąś książkę, to na pewno jest Necronomicon. Słuchajcie, myślę, że jakbyśmy zrobili taką książkę dużą, może zrobi nam ją ten rzeźbiarz, który zrobił nam bardzo pięknego, o jakże ja się go boję, bobra u nas w parku na Zielonej. To ta księga bardzo pasowałaby pod tego bobra. Dobra, Groovy Slasher, piękna figurka z jednym oberwanym rękawem, drugi ma wszędzie nadruki, na koszulka, generalnie tak, torsik z przodu, z tyłu i na ręce nadruk, bardzo fajna rzecz, bardzo fajna główka też z bardzo fajnymi nadrukami krwawymi, ekstra figurka. Kurde, ale się nakręciłem, co za figurkowe szaleństwo. Super. I wiecie, w ogóle generalnie jak robię dla was te odcinki, to jestem w trakcie oglądania teraz Teorii Wielkiego Podrywu i tam niejaki Sheldon Cooper robi swój program na temat zabawa z flagami. I za każdym <laughs> razem, kiedy ten motyw się włącza, ja jestem ubawiony po pachy, jak można to robić. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, niejaki Krampus od minifigures.com już wam prezentuję.
Krampus wygląda tak. Słuchajcie, przepiękna jest ta figurka. Ma piękną pelerynkę, customową, idealnie dłuższą niż wszystkie te, które były w Lego. Z super materiału, ponieważ jakbyście to dotknęli, to jest taki, jak to mówi moja córka, miziasty. Nóżki mamy zastosowane te, które były w faunach lub w niejakim Demogorgonie. To jest ten rodzaj nóżek. Główka, nie mam pojęcia, słuchajcie. To chyba jest element z minifigurek, gdzie były takie gargulce. Natomiast cała reszta nie mam pojęcia. To jest totalnie customowe, ponieważ ta broda, bo tutaj się zdejmuje główkę, broda jest malowana. Dostajemy dodatkowo do tej figurki jeszcze taki worek, który też to jest akurat częsty motyw teraz w City się zdarza w tych zestawach z bagienną policją i tak dalej. Mamy tych worków pełno, ale co najważniejsze, mamy bardzo fajny taki element, gdzie jest główka to nie jest Baby Ola, to jest ten etap między dorosłą figurką, <laughs> czyli tak zwane dziecko trochę większe niż Baby Ola. Mamy jego główkę nałożoną na coś takiego, to nie wiem właściwie za co to ma tu robić, ale generalnie, o, jest to zamontowane tutaj na jego ręce. Figurka jest obłędna. To jest jedna z moich ulubionych figurek, jakie mam aktualnie. Oszalałem. I jedziemy z tym dalej. Jak widzicie, każdą tą paczkę po otwarciu mogę zamknąć, czego w Lego nie mamy, bo jak już otworzymy, to już jest po sprawie i już nie możemy tego nigdy zamknąć. I słuchajcie, Król Północy. Taka figurka. Ja to pudełko już pozwolę sobie zrzucić. Król Północy, znany z Gry o Tron, z bardzo fajnym czarnym mieczem, który też znamy. Słuchajcie, mega kozak pelerynka. Jeszcze takiej nigdy nie widziałem, aż ją zdejmę. Słuchajcie, ma futro. To jest naprawdę przekozacko zrobione wszystko i wszystko się tutaj zgadza. Nadruk na nóżkach, też bardzo ładny. Nie no, generalnie przepiękna figurka. Słuchajcie, ja uwielbiam minifigurki z Lego, zresztą pewnie jak wiecie, bo tych topek u mnie jest dość dużo, gdzie robimy top 10 takich figurek, takich figurek. Ja generalnie bardzo lubię figurki. Ja nie mówię, że zestawów nie, bo też je uwielbiam i mam ich też mnóstwo i uwielbiam budować z klocków, ale dobrze zrobiona minifigurka to jest coś, co mnie bardzo, bardzo, bardzo jara. A te, które tutaj mam z minifigures.com, to są naprawdę przekozackie figurki. To jest naprawdę coś, czym możemy się chwalić i co jest ozdobą naszej kolekcji zawsze i na pewno. Polecam Wam serdecznie i tyle na dzisiaj. Napiszcie mi, jeżeli macie jakieś minifigurki z minifigures.com, czy z Firestar Toys, czy z każdej innej customowej firmy, która robi takie figurki, napiszcie mi w komentarzach, jakie macie. Szkoda, że na YouTubie nie możemy w komentarzach wklejać zdjęć, bo bardzo chciałbym zobaczyć, jakie figurki macie, ale pomyślimy, jak to zrobić, żebyście mogli przesyłać nam takie zdjęcia.
Bo wtedy my też byśmy je mogli wykorzystać w programie i pokazać, słuchajcie, ten i ten ma taką figurkę, brawo dla niego, super, jaramy się, a może coś wtedy nawet by od nas dostał, bo my lubimy dawać i robić różne konkursy i lubimy rozdawać pewne rzeczy, więc takie coś na pewno też by miało miejsce. Dzisiaj dla Was minifigures.com. Dziękujemy bardzo za to, że przysłali nam te figurki i że możemy je Wam pokazać. I co? Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku.